Piątek, piąteczek, a więc Piątunio, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tu Krzysiek. Dzisiaj dzień kierowcy zawodowego. Z tej okazji najlepsze życzenia zarówno dla kierowców zestawów i dostawczaków, jak i dla kierowców busów, autobusów i autokarów. Dzięki wam, drodzy kierowcy, półki w sklepach są pełne, fabryki, zakłady produkcyjne prężnie działają, pracownicy dojeżdżają na czas do szkół i zakładów pracy oraz dzięki wam możemy zwiedzać i podróżować bezpiecznie. Dziękujemy. Tak samo dziękuję wam za uwagę na tej krótkiej, porannej audycji. Spotkamy się na Stanach, Meksyku i w tym tygodniu akurat zamierzam przejechać przez wszystkie serie od Stanów do Luźnego Monologu. Na razie. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.